Przed tym daj lajka i subika, a dostaniesz pod choinkę wiele rzeczy.
Gramy sobie w Brawl Starsa. Let's go! Lecimy!
Gabi, Gabi,
E, mamy tu e, mojego klikacza Stardropów. E, e, lubię grać panem P, więc się proszę nie dziwić.
Spadłem.
E, dobra, lecimy. I widzowie, my nie będziemy na nic czekać. Wbiłem trzydziestą szóstą rangę. Z tego powinno się cieszyć. Gramy sobie busem. Bazem. Bazem gramy. Let's go. A nie bazem Astral. Baz Astral. Zwykłym bazem. Zwykłym bazem gramy.
Always. Dobrze.
Więc let's go. Lecimy. Pierwsze dwie skrzyneczki nasze.
Nigdy.
E, gram duo, bo e, kto by się nie pytał. Jakby ktoś się mnie spytał, e, po co grałem duo. Wbić te pucharki, bo ciężko jest wbić samemu. Grałem z jakimiś typkami, które były tak słabi, a resztę robiłem roboty z panem P. Ja zabijałem prawie wszystkich. Zabijamy go. Tego też. I zabity mamy.
Teraz kogo
Let's go, lecimy widzowie. Ona chyba do, do koń, do bombi.
Ona jest miła.
Tam, tam jest, tam.
Okej.
Ale sobie nabijemy ulcika.
Ku. Ku. Ku.
Let's go, wygraliśmy. Wiedziałem, że nie pójdą byle jaką.
No, nowy kapik sobie.
E, dziś pójdzie. No i klikaczu, raz kliknij. Raz. <laughs> Nie wytrzymam z tym klikaczem.
No to już nie będziesz.
Już cicho bądź, klikaczu. Kliknąłeś całe stardropy.
Nowy slej.
I w ogóle, widzowie, przez ten długi czas miałem dwieście, co nie?
Cały tadek.
E, dwieście tych rzeczy. dwieście kredytów, o! Przypomniałem sobie. Na Squeaka, co nie? Zdobyłem nową postać i potem zdobywałem Squeaka. Ale jakbym nie zdobywał tej postaci, to bym miał Squeaka. Szkoda mi. No Squeaczek by był lepszy, mi się wydaje. Bo to jest epicka postać, ten tu.
Duch, co ostatnio dodali. Tego pana mi chodzi. Popatrzcie. Let's go. Widzowie.
Nie.
No jaka tak Bibi jest głupia. Gratulacje, Bibi. Jesteś tak głupia. Głupia Bibi. Głupia Bibi. Głupia Bibi.
Tak.
Mamy dwa cuby. A tak? Wygraliśmy. Całkiem mądra. A, bo grała ze mną. Bo wygrał, grała ze mną, tak to by przegrała. Ej, bo zepsujesz tego wężyka.
Oczywiście.
Zjadł wężyka, tak. Oczywiście rozmawiamy o normalnym wężyku. A co wy myśleliście? Że jestem aż tak boczony? Nie no przecież. Bo wy jak zawsze myślicie tak.
Mama, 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 mama.
Mamy tika. No deb! Fucking. Wytnijmy to z odcinka. Dziwne ty jest. Usuń to. No.
Musimy tego do tego, bo będzie
No ty śmieć miał złapać tego śmiecia. No ty!
a
No jaki śmieć! Śmieć z tego Asha. Nie umie oszczędzać. Więc od razu wyda pieniądze na jakieś gówno. I w ogóle widzowie, ja bym kupił ten karnet dla tego tu słodziaka.
Hello ciebie.
No patrzcie, jaki słodziak. E, mogłam wybrać fiołka, ale powiedzcie, że Squeak jest lepszy.
Ale on jest słodki.
Wybieram. Trzeba teraz wybierać.
Co? Ej!
Potem wybiorę sobie oto tą postać, Amberkę, bo jest bardzo koks. A potem może Kieła zamiast Maxa. Nie no, żartuję, wybiorę akurat Maxa, bo Kiełek. Nim ciężko się gra podobno, panowie, no. Zagrajmy postacią, na której mam najmniej pucharków. Rzadkość malejąca. To jest...
Hmm.
Nie, nie. Najmniej, o.
Bazil jest.
Dobra, to jest ten... Miedź. Który...
Ten śmieć.
Yy,
A? A więc.
którego kiedyś miałem. E, za misję odblokowałem go. E, było bardzo fajnie, bo wtedy sobie odblokowywałaś takie postacie za misję.
A ty nie mogłem swojego tyłka oblatować. I jeszcze raz. Tak samo. To nie masz tyłka sobie. Przy sobie.
No jak widzowie widzieliście, to hakują grę. Patrzcie, hakują grę już.
Ona czemu nie gada to nawet?